Masz kolegę, który cały czas zasuwa w GW2, podobno nowa ekspansja się szykuje. No, ja w zasadzie też tam cały czas tego Guild Warsa śledzę na bieżąco. I faktycznie tak, dodatek jest planowany. To będzie trzeci dodatek do gry. Prawdopodobnie wyjdzie to gdzieś w połowie 2021, może pod koniec, zależy, jak ArenaNet się wyrobi. Bardzo by zaskoczyli, gdyby zrobili wcześniej, więc raczej wątpię, raczej bym się nie nastawiał na to, że będzie wcześniej niż połowa 2021. Bo ArenaNet jeszcze chyba nigdy nie zrobiło tak, że zaskoczyli, że zrobili coś szybciej niż wolniej. Zazwyczaj jak coś robią, to jest z dużym opóźnieniem, nie? Więc moim zdaniem połowa roku, a nawet bym się skłaniał, że końcówka, jak się doliczy te ich opóźnienia, nie? Ale tak, dodatek trzeci będzie na pewno. Kto wie, czy nie ostatni. Dużo osób spekulowało, że tego dodatku już w ogóle nawet nie będzie, nie? Nawet samo ArenaNet zapowiadało, że już kolejnego dodatku chyba nie będą robić, tylko będą robić Living Story. I już samym Living Story będą podtrzymywać grę, dlatego pojawiła się ta saga, nie? Saga miała być contentem na miarę dodatku. I to mnie trochę też martwi. Jeśli oni sagę nazywają contentem na miarę dodatku, to można się spodziewać, że dodatek będzie na miarę sagi. Ja osobiście nie spodziewam się, żeby dodatek w Guild Warsie teraz był czymś więcej niż ta saga. To będzie saga opakowana w dodatek. Tylko plus jakieś specki, plus coś tam, nie? Żeby ludzie nie płakali, ale to będzie po prostu... To będzie taka saga lekko ulepszona. Tylko opakuję to jako dodatek, żeby ludzie nie płakali aż tak, nie? Bo ludzie lubią słyszeć, że jest nowy dodatek po prostu. Dodatek marketingowo się dobrze sprzedaje. I pewnie po prostu stwierdzili to, hej, robimy taki content, to nazwijmy go po prostu dodatkiem, nie? Ludzie będą spokojniejsi wtedy. Zrobią to samo, tylko nazwą to inaczej. Ale no, na pewno w międzyczasie jakiś wing raidowy się tam pojawi. Jakiś wing raidowy na pewno będzie, będą nowe specki, będzie fabuła, oczywiście nowe mapki, jakiś, nie wiem, nowy system, coś, tak jak w PoF-ie były mounty, tak jak gliding był w HOT, tak w tym dodatku pewnie też coś tam, coś tam takiego dadzą, nie wiem, może jakiś fishing, może nową rasę grywalną, coś pewnie będzie. Może jakiś, nie wiem, system komanderów, takich, znaczy komanderów, tych followersów jakichś takich, nie wiem.
Kto wie, co to tam będzie, ale coś na pewno takiego w tym stylu będzie, nie? Jakieś domy dla graczy czy coś. A <laughs> jestem w ogóle ciekaw, tak by the way, to moim zdaniem mega dużo pokaże o przyszłości Guild Warsa, nie? Czy w tym dodatku, w trzecim dodatku Guild Wars się rozwinie i zrobią DirectX 12 albo przynajmniej 11. Bo jak na razie Guild Wars jest na DirectXie 9, który jest mega przestarzały, nie? I jeśli w tym dodatku nadal pozostaną przy DirectX 9, to moim zdaniem oznacza, że oni już mają zamiar stać w miejscu. Ta gra już nie pójdzie dalej, nie? Że oni już nie chcą inwestować aż tak w to wszystko, tylko robić ten content taki, jak jest i wyciągnąć tyle kasy jeszcze z tego, ile się da, nie? Póki gra całkiem nie umrze. Jeśli nie przejdą na jakiś nowszy DirectX, nie? Jeśli przejdą, no to widocznie to będzie znaczyło, że coś tam im jeszcze zależy na tym, żeby to rozwijać. Dodadzą pewnie nową rasę, bo to najłatwiej. Zostało im Tengu. <laughs> Teoretycznie najłatwiej. Przeważnie w MMO jest tak, że okej, wystarczy dodać, znaczy dodaje się po prostu nową rasę i siema, nie? Wszyscy są happy. Ale w Guild Warsie ta nowa rasa grywalna to nie jest taki łatwy temat. ArenaNet bardzo często pytane o nową rasę mówiło, że nie, nie planują, bo to wiele problemów by tam rodziło, coś tam. Wytłumaczenia, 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 nie? I gracze też, jak się rzuci temat w ogóle, nie wiem, na forum, czy tam na Reddicie Guild Warsowym, że fajnie, jakby nowa rasa grywalna się pojawiła, to od razu pojawiają się hejty, że nie, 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 nowa rasa po co? To lepiej, żeby inny content robili, nie? Ale to dlatego, bo ludzie po prostu mają tam są braki w kontencie i każdy walczy o swoje, nie? PvP cisną, że powinno być więcej PvP. PvE gracze mówią, że powinni tylko PvE robić, no bo za mało PvE. Wszystkiego jest tam za mało, nie? I każdy walczy o swoje. Ale tak, wiadomo, ja się akurat bardzo zgadzam, że nowa rasa to jest coś, co przyciąga graczy, nie? Jak ludzie słyszą, że w danym MMO pojawia się nowa rasa, to od razu są zainteresowani, nie? A, tu musimy do tych podchodzić. Zagadałem się trochę.
Pulverize! You'll pay for that!
Mówisz, że oni... O kurczę, nie zdążę chyba podejść. Szybko, szybko, szybko. Zdążyłem. Czy to chwyci? Chwyciło. Uff.
My insurance premium!
Mówisz, że nowi się najbardziej liczą niż weterani. Poniekąd się zgodzę. Wiadomo, nowi gracze muszą być, musi być przypływ nowych graczy. Tylko w Guild Warsie też jest trochę taki myk, że tych nowych graczy w Guild Warsie nie brakuje, nawet ci powiem. Tam jest bardzo dużo nowych graczy w tej grze. W Guild Warsie akurat doszło do takiego paradoksu, że nowych graczy jest pełno, a weteranów praktycznie nie ma. Więc jest problem taki, że nie ma osób, które by uczyły tych nowych graczy tego wszystkiego. Weteranów albo nie ma, a ci co chcą, nie chce im się uczyć nowych graczy, bo oni uczyli jedno pokolenie nowych graczy, drugie, trzecie, a ci wszyscy nowi gracze potem jak już się wyuczą rzeczy, przestają grać, bo nie widzą sensu, żeby to dalej robić, nie? Bo starego kontentu ludziom się nie chce uczyć ciągle, nie? Ile można.